Witam was w NH. Witam was w NH.
No, jest to, jedziemy. Dokładnie idę. Parkuję.
Strasznie tu głośno.
No, no. Niestety.
Co?
Niestety.
Siemanko moi drodzy, jedziemy właśnie z Aronem. Aron ma 14 lat i od paru tygodni jeździ już własnym samochodem, bo udało mu się zrobić prawo jazdy, co prawda mu trochę zeszło, ale to przez pandemiczne czasy nie było możliwości, żeby dokończył prawo jazdy. Zrobił sobie kurs, zdał jakiś tam wewnętrzny egzamin, ale nie mógł zdać cały czas państwowy, bo było wszystko odwołane. No ale jakoś wakacje, tak? Się udało. No i od tej pory powoli sobie się wdraża i jeździ po nowohuckich ulicach, ale nie tylko, bo po Krakowie też. Będziecie mieli okazję zobaczyć go. Jakie utrudnienia, Aron? Co dla ciebie tu jest nowe?
W tym samochodzie?
Ogólnie. Szybko się przyzwyczaiłeś do tego, że jesteś pełnoprawnym członkiem ruchu drogowego?
Bardzo szybko.
I na tych twoich standardowych trasach chyba już nie masz żadnych problemów, nie? A nie spotykasz się z jakimś niezrozumieniem? Albo z jakimś, nie wiem, uśmieszkami na drodze?
No, czasami się zdarza, wiadomo. No bo jednak ludzie nie są przyzwyczajeni, że jakiś 14-latek sobie jeździ.
Mhm.
Ale tak to nie wyzywają, nic nie robią. Po prostu się zadziwiają po prostu, że ja jeżdżę.
A co na to twoi koledzy?
No co? Troszeczkę też właśnie mają z tego bekę, jak to się mówi. No bo w sumie, no tak trochę dziwnie, że jeżdżę już samochodem, ale nie mają z tym nic. Nie mają nic złego.
W kolejnych ujęciach postaram się wam pokazać, jaki to jest samochodzik i faktycznie półśmieszki jego kolegów mogą być zasadne, bo ten samochód nie wygląda jak prawdziwy samochód. To jest taki trochę substytut samochodu. Jak na niego mówisz, Aaron?
Pierdzi bąk.
Jak?
Pierdzi bąk.
Pierdzi bąk. Okej. Chyba przez to, że tak po prostu taki głośny strasznie jest, nie?
No i tak pierdzi trochę.
Jak szybko można jeździć tym samochodem?
No, jest napisane z tyłu samochodu, że 45.
Próbowałeś kiedyś nim rozwinąć tak zawrotną prędkość?
Tak, najwyżej to 60 mi się udało. Ale to z górki. 60 z górki jedzie.
Aha. Czyli testowałeś go.
No to
A wiesz, że przekroczyłeś w tym momencie, że popełniłeś jakieś tam wykroczenie?
Teraz?
Nie, ogólnie, jak przekroczyłeś 45 na godzinę, bo tyle ci wolno jechać. Ale kto z nas nie przekroczył?
No właśnie.
Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Widzę, że nie musisz się za bardzo koncentrować na zmianie biegów. Tak?
No, mam automat.
Automat?
Tak.
Czyli tylko gaz i hamulec.
Tak.
To chyba mocno usprawnia ci koncentrację na tym, żeby prowadzić, a nie koncentrować się na zmianie biegów, co jest takim dosyć dużym utrudnieniem dla początkujących kierowców. Czy możesz już normalnie prowadzić konwersację kierując, czy jeszcze jest to u ciebie ograniczone, że musisz się...
W sensie mogę, ale przy niektórych skrzyżowaniach wolałbym nie.
Wolisz nie rozmawiać, tak? Czyli można powiedzieć, że jesteś takim odpowiedzialnym kierowcą, bo znasz swoje ograniczenia w pewien sposób, tak? No to tylko się chwali.
To tyle z kabiny. Ja tylko dodam, że kabina jest dwuosobowa. Aaron nie może wieść więcej niż jednego pasażera w tym pojeździe. Pojazd jest określany w nomenklaturze ruchu drogowego jako czterokołowiec lekki. No i tak jak mówię, no ci, którzy tutaj jeżdżą po Nowej Hucie, pewnie nieraz go spotkali i pewnie jeszcze nieraz go spotkają. Prosimy o wyrozumiałość innych kierowców i prosimy o to, żeby policjanci go nie męczyli za bardzo. Tak, chłopak ma kategorię AM i ma możliwość prawną prowadzenia tego pojazdu. Jest w nim wszystko, co jest prawem wymagane: apteczki, dupeczki, sreczki, trójkąty, gaśnice. Także nie musicie tego robić, oszczędźcie chłopakowi stresu. A jak już koniecznie musicie, to chyba że z ciekawości to robicie, to go zatrzymajcie, ale bądźcie przy nim dla niego przyjacielscy i wyrozumiali i to z takim paternistycznym podejściem, a nie z jakąś taką władczą, policyjną śpiewką. Kolejne przebitki wam zrobimy z tego, jak wygląda ten samochód z zewnątrz. Trochę pokręcimy z góry, z boku i z podskoku. Ja ze swojej strony pozdrawiam. Aaron.
Siemanko dresy.
Witam was w NH.
Witam was BMH. Witam was BMH.